Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam serdecznie. Dzisiaj trochę powiemy sobie o drzewie, o tym, czy warto się przywiązywać do drzewa, czy nie warto. Nie chodzi mi o takie przywiązanie fizyczne, natomiast sami zobaczycie, sami usłyszycie, zatem zachęcam do posłuchania. Kto przywiązuje się do dobrego drzewa, zyskuje dobry cień. Kto przywiązuje się do dobrego drzewa, zyskuje dobry cień. Kiedy tak naprawdę przywiązujemy się do jakiegoś krzewu albo drzewa, które jest suchymi łodygami, to tak naprawdę cienia nie będziemy mieć dużo. Kiedy natomiast przywiążemy się do drzewa, które jest piękne, które jest takie dorodne, które ma długie gałęzie, na których jest dużo liści, no to wtedy tego cienia będzie naprawdę bardzo dużo. Kiedy jest piękna pogoda, to możemy tego naprawdę doświadczyć. Idąc do parku, popatrzmy trochę, jak drzewo takie suche, wysuszone, może jakieś schorowane, jak tak naprawdę mało cienia ono daje. A jak drzewo piękne, dorodne, takie naprawdę doskonałe w swojej urodzie, ile ono daje właśnie cienia. Jak duża jest różnica między tymi dwoma drzewami. Nigdy się nad tym jakoś tak szczególnie nie zastanawiałam, ale rzeczywiście coś w tym jest, że drzewo suche nie daje cienia. Pod drzewem suchym nikt nie chce się schować, żeby właśnie uchronić się przed słońcem. Raczej szukamy drzew, które są piękne, które są żywe, które właśnie dają cień. Dzisiaj zachęcam Cię do tego, żebyś właśnie przez chwilę pomyślał sobie, do czego ja jestem poprzywiązywany. To mogą być naprawdę bardzo różne rzeczy. To może być osoba, ale to mogą być jakieś nawyki, do których jestem po prostu przywiązany, a które są suche.
Suche nawyki, które nie dają mi cienia, które nie dają mi odpoczynku, które jakiś sieją zamęt i mętlik w głowie. Na przykład jestem przywiązany do tego, żeby codziennie od rana, od godziny 6 rano słuchać radia, oglądać w tym samym czasie telewizję i jeszcze przeglądać media społecznościowe. Czy to jest dobre drzewo? Nad tym się dzisiaj zachęcam Cię, nad tym się dzisiaj zastanów, czy właśnie w taki sposób takie drzewo jest właściwe, czy osłoni Cię, czy da Ci wytchnienie. Jeśli zdecydujesz, że nie, to może warto jest trochę nad tym drzewem popracować. Bo zobaczcie, suche drzewo to nie znaczy od razu takie, które należy wyciąć. Ale może trzeba trochę nad nim popracować, może trochę poobkładać, może trochę wyleczyć, żeby w następnym sezonie miało właśnie więcej liści, było piękniejsze, było właśnie takim drzewem, pod którym rzeczywiście będę mogła się schronić. Dzisiaj poszukajmy tych suchych drzew w naszej codzienności, tych suchych drzew, które nie dają nam wytchnienia. Mogą to być, tak jak już wspomniałam, mogą to być nasze zwyczaje, nawyki, mogą to być inni ludzie, którzy tak naprawdę z nas wypijają wszystkie soki i po spotkaniu z nimi czujemy się naprawdę strasznie. Poszukajmy takich rzeczy, które przedstawiają, które pokazują, obrazują właśnie to suche drzewo i spróbujmy się nimi zająć. W jaki sposób daję Wam wolność, tak się zajmiecie, jak tylko umiecie. Ja już mam pewien pomysł z moim drzewem, co muszę zrobić, zatem zabieram się do pracy. Dzisiaj będę nad tym drzewem pracować, tak żeby było coraz, coraz to piękniejsze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam dobrego dnia w cieniu. Tego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa, pa.